To idziemy dalej. Aktualna talia, wiadoma. O, znowu ten Conqueror, ten top pięć, top sześć gry podobno.
Enemy is building a resource base.
No też on niezmiennie. Nie, chociaż nie wiem, czy coś nie pozmieniał w swojej koncepcji. Może troszeczkę. Ale też te Stingery na bank zagra i będzie problem, no. Będzie problem niemały.
For the collective. Horizon. Blink. Vortex cannon firing. We can blink. Blink moving. Firing on the enemies. Follow me. Many serve fire. Blink selected. We are on our way.
Enemy is building a resource base.
Prime loaded. I am Blink.
Ja zepsułem.
Covering ground. Blink prime.
Ej, ale w sumie jak nie mam krabów, to jak ja mam pokarać, jak ktoś gra te waspy z ekspansją, nie?
Blink on standby.
Bo zresztą w ogóle robi to samo, wyłożone na zmianę strategii.
We can blink.
No, będzie, będzie tragedia w sumie z tej gry, mam wrażenie.
Resource base warmed up and working.
Blink selected. Max charge.
Snapper, cut the chatter. Call the attack.
No dobra, zobaczymy, co się wydarzy.
Command, help iron ready.
You got a resource base taking fire. You got a resource base. Workers, workers, workers!
Arms ready.
Blink prime.
Enemy tech is turning on. Be ready.
Select the enemy.
You got a resource starting
Weź tu bądź mądry.
Cut the chatter.
foundry.
Call the attack.
Units under attack.
Iron ready. Engine running. Arms ready.
Boże, ile tego jest.
Forward. Ugh. Matching orders.
Z samymi waspami on mnie ogarnie tutaj.
Select sharp.
<laughs> Z hitu.
Blink on standby.
Cut the chatter.
Horizon. Automated movement.
Call the attack.
Blink attacking. We can blink.
Command. Iron ready. Get 'em surrounded. We move together.
On po prostu spamuje wojsko aktualnie.
Engine running. From the suns. Arms ready. Ugh.
We
In the dirt. Select the.
blink select.
Cut the chatter. Claw at full power.
Tylko że mi ekonomię niszczy w międzyczasie, nie? No to...
Teleportation charge.
To, to jest bida.
Foundry ready.
Melee engagement.
Że samemu waspy grać i będą waspy na waspy, to brzmi jak zabawa.
Optimal range zero.
Prime.
You got a resource base taking fire. Cover it.
Online.
Command.
What?
Panie przeciwlotniczy, pan nie może stanąć.
Looking.
Co? Jak, jak, jak słabo w niego walnął?
On.
Wiem, że wystarczy jeden.
Iron ready.
A to odpowiedź brzmi, otóż nie.
Yeah. I.
Enemy tech is turning on. Be ready.
Dobra, jakieś technologie się dzieją.
What do you need? Targeting. Orders.
Serio? Tym wygrywa? Ale bieda. Mortary kiedyś były lepsze. To jest niesamowite, jak czasami to tak się szybko rozpada wszystko.
Yeah?
Units in combat.
On tego nie powinien przegrać.
Enemy tech is turning on.
Absolutnie.
Be ready.
Behemoty robi. Siege mode w bazie. A, bombery zrobił Witek. Ahama. No, nie wyszło. Tanki mają minimalny zasięg, czy zawsze mogą yy, atakować? Zawsze, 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 zawsze mogą atakować.
Victory!
O, może już będzie? Nie, nie będzie. cztery tysiące. Prawie. Prawie, prawie.
Ale mnie za wiele razy połapał, no. Ja to powinienem na bank przegrać tę mapę przy tej ekonomii, jaką miałem. Jeszcze tam na środku nawet nieźle mu poszło. Chociaż nie no, w sumie nie wymienił się aż tak fenomenalnie na środku. Ja tam powinienem po prostu mieć jeszcze więcej jednostek. Ale na przykład jak on by szybciej i lepiej rotował do mojej drugiej, to on chyba by wygrał. Mam wrażenie, że styl ten szybki, Waspy, Stingery, Hornety, jakieś takie rzeczy, jest najlepszy. Jakby go dobrze grać oczywiście. Taki parting, nie? I Dragonfly pewnie, no. Coś, coś takiego, co on tutaj robi, to się wydaje najlepsze. Chyba żeby szukać jakiejś turbokampy perfekcyjnie zagranej. To może, może, może. Dobra, G G. Lecimy, kolejny. No, no tego już grałem.
Resource base warmed up and working.
A, to ten, co tam zawsze robi Olina z jednej bazy. No dobra, dobra, dobra. Będzie nas cisnąć, nie? <laughs> Niektórzy to nie ma, że boli. Do końca.
We engine running. Arms ready. Give me a crack at 'em.
We serve the prime.
Nie ma, że boli, atakujemy, walczymy, hopie.
Ugh. In the dirt. Snip, snip. Select the enemy. Cut the chatter. Pick an efficient path.
No i myślę, że zrobię powietrzne właśnie.
Get us in close.
Chociaż kurczę, jak on dobrze zagra, to nie wiem, czy te moje powietrze mają sens.
Charge.
Ale mortary to ja nie zdążę rozstawić ich, jeżeli...
Forward.
Starting Starforge.
Ta, Starforge'a zrobię, bo ja nie zdążę rozstawić tych moich i on je zdąży zniszczyć i złapać.
Defining locale.
No to ja muszę zagrać coś innego, bo to mortary mi nie pomogło, a ci to już w ogóle mi nie pomogło w obronie, ci Heavy Hunters, co mam tutaj.
Sharp wings. Claws out command.
To oni to już w ogóle dramatycznie by byli.
Ready to smash.
Looking toward
Jeszcze we mnie nie wierzy, gość?
Iron ready. Get 'em surrounded.
Co się dzieje?
Engine running.
Normalnie był taki szybki z niego Bill.
Stargate. For the suns.
Nawet nie udawaj, że nie olinujesz gościu, to nikt ci w to nie uwierzy.
Arms ready. Marching orders. Claw at full power. How far away? May I engage?
fire, fire, fire.
All my legs are intact.
Blink.
Co ja wcześniej powinienem się zblinkować za, za surowce, za baterię.
Blink on standby.
You got a resource base taking fire. Cover it.
And blink. We serve the prime.
Jak mi to rozwali, to będzie problem.
Starforge is ready. Enemy is building a resource base. Your resource base is gone.
Ej, no jest mega źle. Jest mega źle, bo on teraz zrobi antyerice, ja zrobię. Ale imba. Tego build kontruje mój trochę chyba, nie? Troszeczkę tak. Chyba że ja mam po prostu wystarczająco dużo tych, tych.
Resource base warmed up and working.
To ja to mogę rozwalić.
Ready to intercept. Dragonfly select. High speed.
Ale jaja.
Dragonfly's moving.
Ale one mają obrażenia, te Dragonfly, <laughs> co jest? Okej, nie sądziłem, że to mogę zrobić w ogóle.
Air ops here.
Interesujące.
Gizmo good. Sending to death.
Ale co on ma teraz jeszcze te, to, co mu zostało tam z tego? To ja dalej przegrywam.
Units engaged. Ready to intercept.
Ale jest tragicznie.
Bogey. Dragonfly select. Buzzing the core.
Snapper.
Dragonfly.
Chyba nie ma mocnych.
Recalculating approach. Wings out. Enemy is building a resource base.
Zabrakło mordarów, mortarów, ale no właśnie nie mogę ich chyba do końca zagrać, więc no to co on, to, co on ma, jest mega mocne na to, co ja mam.
Keep your head up. Bounce back.
Czyli musiałbym Heavy Hunterów się pozbyć, ale wtedy... Aha, no ale to, no to jest problem. To z tym otwarciem mam problem, jak robię to, co robię. Chyba że King Craby, no to wtedy mięciutko, wiadomo. King Crab to jest kozak. No ale no to, no dobra, no to, no to wracamy, no. Na stary śmieci. Ale to co wtedy Blink Hunters i ten normalnie? <laughs> Jak wiele się musi wydarzyć, żeby wszystko pozostało tak jak było, nie? No dobra. Bez zmian.